Dariusz Michalczewski, znany w świecie boksu jako Tiger, udzielił interesującego wywiadu dla programu Daniela Nawrockiego, emitowanego na stacji telewizyjnej Polska dwadzieścia cztery. Wystąpienie tego uznanego sportowca w prawicowej telewizji było z pewnością zaskoczeniem dla wielu widzów, zwłaszcza że wcześniej publicznie popierał kandydatów Platformy Obywatelskiej i aktywnie wspierał społeczność L G B T Q. Te kontrowersyjne wybory podjęte przez Michalczewskiego mogą budzić różne emocje, o czym również wspomniał podczas rozmowy z Nawrockim. W drugim odcinku swojego programu Nawrocki przeprowadził rozmowę z Dariuszem Michalczewskim, w której poruszył wiele kwestii dotyczących jego kariery bokserskiej oraz osobistych doświadczeń. Pomimo różnic w poglądach, Tiger zdecydował się na wystąpienie w prawicowej stacji telewizyjnej, co jest dowodem na jego otwartość i chęć dyskusji. Warto zauważyć, że w ostatnich latach Michalczewski kilkukrotnie publicznie wyrażał swoje poparcie dla kandydatów Platformy Obywatelskiej w różnych wyborach, w tym wspierał Pawła Adamowicza w roku dwa tysiące czternastym oraz Bronisława Komorowskiego i Rafała Trzaskowskiego kolejno w latach dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące dwudziestym piątym. Jego zaangażowanie polityczne przyczyniło się do zmiany wizerunku zawodnika, a w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Michalczewski wyraził swoje niezadowolenie z decyzji o odwołaniu Mateusza Morawieckiego z funkcji premiera, co podkreśla jego zaangażowanie w życie publiczne. Fakt, że Michalczewski jest sojusznikiem społeczności L G B T Q, zyskał dodatkowe znaczenie, gdy w roku dwa tysiące czternastym wsparł działania na rzecz wprowadzenia związków partnerskich oraz walki z homofobią. Starał się przyczynić do zmiany społecznego nastawienia w tym zakresie, a jego poparcie dla powyższych inicjatyw na pewno miało znaczenie dla wielu osób, które zmagają się z dyskryminacją. W rozmowie z Nawrockim Michalczewski przypomniał o tragicznych momentach swojego życia, takich jak śmierć jego ojca w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, po której to wydarzeniu rozpoczął trenowanie boksu. Zainspirowany przez matkę, zaczął regularne treningi pod okiem swojego wujka. Wspomniał również o kluczowych momentach swojej kariery, w tym zdobyciu tytułu Mistrza Świata w roku tysiąc dziewięćdziesiątym czwartym oraz unifikacji pasów mistrzowskich w roku tysiąc dziewięćdziesiątym siódmym, co uczyniło go jednym z najwybitniejszych bokserów swojej epoki. Na koniec wywiadu Michalczewski ogłosił swój plan powrotu na ring, zapraszając do udziału w charytatywnej walce, co z pewnością wzbudziło spore zainteresowanie fanów boksu. Stwierdził, że nie myślał jeszcze o powrocie na ring, ale czuje się na tyle dobrze, że mógłby pomyśleć o spróbowaniu swoich sił w ringu. Jego słowa o możliwym sparingu z obecnym mistrzem Polski w wadze ciężkiej, Kacprem Meyną, również mogłyby zaintrygować wielu jego fanów i zwolenników. Dariusz Michalczewski, jako postać sportowa, łączy sobie pasję bokserską oraz zaangażowanie w sprawy społeczne, co czyni go ważnym głosem w obecnej oraz przyszłej debacie publicznej w Polsce.